Hej, witamy Was bardzo serdecznie.
Hej! Ja mam na imię Kinga.
A ja Sebastian, wy oglądacie kanał Michał i Seba Wędkują. Wózek za moimi plecami i łowisko Wilczyce. Przyjechaliśmy na komercję, po prostu się dobrze bawić. Zapraszamy! Już się nagrywa. Możesz coś powiedzieć miłego.
Dzień dobry. Dobra, na jeden teraz.
Nagrywasz?
No.
Tak? Zmieniło się na kwadracik, jest kwadracik?
Mhm.
No to dobrze, o. Pelet z zanętą już mamy wymieszany. To teraz pytanie, na jaką przynętę będziemy łowić? Kinga, na co będziemy łowić?
E, na karpia.
Na karpia. Może być mleczna kukurydza, ta co tak ładnie pachnie.
No dobra.
To weźmiemy tą mleczną kukurydzę, weźmiemy na wszelki wypadek to, weźmiemy na wszelki wypadek to i weźmiemy ambrozję, truskawka. A gdzie jest truskawka ryba? Jest truskawka ryba. Jakbyśmy chcieli jakiegoś jesiotra złowić. Także zestaw mamy już gotowy przynęt. Samo dobre. Samo dobre, pyszne i przyjemne.
A robaczki będą?
Nie, dzisiaj robaczków nie będzie. Dzisiaj łowimy na pelet.
A.
To też ma dużo białka, tak jak robaczki.
Tak, tylko że nie chodzą.
Tak, tylko że sobie nie chodzą. Tu jeszcze musimy rozłożyć matę, bo mata jest obowiązkiem na tym łowisku. O, dobra. Mata już wbita. To jest nasz pelecik.
Czekaj. Yy, teraz.
Mogę?
Mhm.
Dziękuję. Co tam?
Tata, bo mi się nie chce piąteczka włączyć. zero i pięć.
No bo jak już włączyłaś nagrywanie, to ci się nie włączy. Holuj, holuj. Dzielna jest.
Boli mnie ręka, ale ja nie
Holujesz? Wiem. Ja ci pomogę. No. Spokojnie. Zwijaj, zwijaj. Ja zwinę tą w międzyczasie, żeby nam nie przeszkadzała.
tak.
Zwijaj, zwijaj, dobrze.
Mówiłem, że pomarańczowa jest moja najlepsza, tatusiu.
No wspominałaś coś, wspominałaś. Ale samą wędką, teraz samą wędką do góry. Co to jest?
Jest.
Jesiotr! Jesiotr!
Jest.
Wędka. O, dobra, trzymaj go.
Jest.
Jesiotr!
Pierwszy w życiu jesiotr. Super.
Ale mnie boli ręka. <laughs>
Dobra, dobra, kolego. Na matę, na matę, na matę i leż grzecznie.
Ale ładny.
Zaraz się odhaczymy. Twój jesiotr. Pochwal się, jakiego ładnego jesiotra złowiłaś. Czekaj, zaraz go tutaj pokażemy, zaprezentujemy go elegancko.
Ty go zaprezentujesz, a?
Śliczna rybka, Kinga, brawo. Twoja ryba. Wypuszczamy do wody.
Tatusiu, tylko niech... Mm, trzeba mnie pokazać. Mam jeszcze.
Ciebie z jesiotrem?
Mm, tak. Ale...
W każdym razie poszedł. O. Trzecie branie, druga rybka, taki karpik. Wraca do wody.
Twoja ryba.
Nagrywamy. Brawo. Polujemy. Super. Wędką, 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 wędką. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze powolutku, powolutku, powolutku. I zwijaj troszeczkę. Dobra. Super. I zwijasz troszeczkę. Zwijamy wędką.
Nie puszczę. Nie ma takiego.
Powolutku, powolutku. I zwijamy. Powolutku, powolutku. Dobrze. I dalej. Już jest niedaleko. No już czujesz, jak walczy?
Tak.
Dobrze, super.
Tak? Dam. Nie daruję.
Ale powolutku, nie tak bardzo siłowo. Najpierw mu daj opór. Jak czujesz, że on chce sobie wyciągać, to niech sobie tam ciągnie troszeczkę, nie? No. Dobrze, jeszcze. Dobra, ja już się szykuję z tym, a ty go trzymaj. Trzymaj go, trzymaj go, trzymaj go. Powolutku, powolutku.
Tatusiu.
Powoli, powoli, już jestem.
Gdzie on?
No zwiń trochę. Tu przy brzegu jest.
Gdzie?
No tu. Fajny jest.
Tata! On nie odpuści.
Do góry go dawaj. Powolutku, powolutku, tylko powoli do góry.
Czekaj.
Jeszcze ciut. Jak chce w dół, to mu daj trochę. On sobie jak będzie bardzo mocno chciał, to ten. Ale do góry teraz wędka, do góry. Do góry i w moją stronę. Tak na, jakbyś nad moją głowę chciał dać wędkę. Powoli.
Puścił?
Nie, jest cały czas.
Nie?
Nie, jeszcze nie wiem.
Powoli, powoli, powoli. Samą wędką, wiesz teraz.
Jest mój karpik?
Jeszcze do góry.
Jest!
Jest!
Mój karpik! Wreszcie mój karp, tak?
Tak. Już masz sto pięć punktów.
Ja też.
Taki duży karp. Złowiony przez Kingę. Brawo. Brawo, Kinga. Żółwik. Super.
A miał być żółwik.
No to już jest żółwik. Żółwik, piona. Super. Jesteś już doświadczonym łowcą, to myślę, że nie puści.
Mhm. Tak myślisz. Ja inaczej myślę, ale... Nie no.
Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Powolutku, jak puszcza, to pozwala. No i teraz zwijasz. I znowuż tam ciągniesz. Powolutku.
No chodź, rybka. Ty bierz tatuś już podbierak.
Dobrze, już biorę podbierak, kochanie. Już idę.
A włączyłeś nagrywanie?
Oczywiście, że się nagrywa. Ja jestem, kochanie, w gotowości. Wtedy, kiedy ty.
No chodź tu, karpik.
Teraz jak on jest tak blisko, to dawaj do góry wędkę. Ale jeszcze jest kawałek daleko. No to już zwijaj. Znowuż tak, pompujemy. Super.
<laughs>
A widać, ale karpiszon! Jaki to jest karp! Długo widać. Super. Do góry wędeczka powolutku. Samą już wędką, już bez kręcenia kołowrotkiem.
Mhm.
Samą wędką.
Próbuję. Dawaj.
Nie, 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 jeszcze nie. Jeszcze to nie jest ten moment. Nie? Nie, siedzi.
Ale duży!
No.
Tym razem go nie trzymam.
Dobra, otwórz kabłąk, żebyśmy nie strzelili, no. Strzał w locie był. Ja poczułem, że już ciągnie w locie i tylko zaciąłem.
Małe.
O.
Ale ładna.
Uważaj, żeby nie, nie pękła szybciutko.
Ta.
Tutaj, tu, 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 tu. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Co to tatusiu za ryba?
Podtoczone, no.
Co to tatusiu za rybka?
Chodź. Chodź. Do płotków wypuszczamy od razu.
Dzień dobry, ja dzisiaj cztery rybki złowiłam. E, I jeszcze czekam, jak jeden karp mi złowi.
Co mam zrobić jeszcze raz?
E, ten, tą wędkę pomarańczową zwinąć.
Zwinąć ci, żebyś miała łatwiej.
Mhm. Mhm. Bo ona, ona...
Już zwijam, kochanie. To zabieramy.
Żeby nam nie przeszkadzało. Coś większego to będzie na pewno. O, teraz w drugą stronę, bo widzisz, że ona przeszła sobie w tamtą stronę. To teraz ją ciągniesz w tą. Ale ciałem, nie? Tak wiesz, ciałem skręcasz ciało i zwijasz. Skręcasz ciało i zwijasz. A jak jest blisko, to powoli podnosisz do góry. Już nie kołowrotkiem, tylko samą wędeczką.
A to?
No, dokładnie. Wędkarstwo to jest bardzo ciężki sport. Widać, jak widać już ten czarny punkt z wody, to jest przypon, nie? No to im wyżej teraz będzie dawała wędkę, to ona się będzie chciała pojawić jako ryba. A, już widziałem, jak zamiotło ogonem? Ale co to jest, to jeszcze nie wiem.
Też nie wiem. Coś bardzo silnego.
No, siedzi kolejna. Nie wiem, jeszcze nie widziałem. A?
To, to,
Zwiń sobie trochę, wiesz? Zwiń sobie teraz. O, super, będzie ci wygodniej. I do góry.
no, no w sumie jest troszkę wygodniej.
Powoli, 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 niech on się zmęczy.
No rybka. O matko! Ale chlapie.
No, zaraz, zaraz go podbierzemy już.
Już gotowy?
Oj.
Nie.
O.
Karpik!
A.
Tatusiu.
Siedzi.
Dobra. To jest piękny karpik, którego ja złowiłam.
Dokładnie, Kinga, piękny hol, śliczna ryba, wraca do wody. Tak.
Dzisiaj aż złowiłam aż pięć ryb.
Nagrywamy. Weź go w drugą stronę holuj teraz, bo on wyszedł. Nie, tylko ciałem go holuj w drugą stronę. O, właśnie w tą sobie holuj. Bardzo ładnie. Piątka z plusem. Holuj, holuj. Może być taka fajna.
Tutaj, tutaj, tutaj rybko. Ciągnij mnie.
Kinga, ty dzisiaj wyciągasz tyle ryb, że szok.
Pięć. To jest, to jest, to jest moja szósta, która jeszcze nie jest wyciągnięta, ale będzie.
Połowa tego stawu tyle nie wyciągnęła, co ty. Brawo ty.
Taką mam nadzieję, że będzie wyciągnięta.
No bo na krótkim odległości od brzegu to ona będzie walczyć. Z dalekiej odległości jak ściągasz, to się trochę zmęczy.
<laughs>
Ale z bliskiej to ona się nie męczy. Spróbuj do góry dawać wędkę powoli.
Dobra. Troszkę pociągnę.
Aha. Trzymaj, trzymaj, bo ona sobie jeszcze chętnie wyciągnie.
<laughs>
<laughs> Fajny hol, co?
No, ciężki i fajny. Teraz będziemy ją dawać tak, bo tam jest to.
Tak, dobrze robisz. Bardzo dobrze robisz. W moją stronę, tak. Ja się troszeczkę usunę, spokojnie. Bardzo dobrze, Kinguś. Bardzo dobrze.
No nie, nie. No weź no. Szkoda, że nie chcę ryba współpracować.
No, powolutku, powolutku.
No.
Tak, ale bardzo ładny.
Mhm.
Z zaskoczenia go. Ten jest, ten jest potężny.
Mój, moja szósta ryba.
Twoja. Piękny.
No.
Dzisiaj największy, zdecydowanie. Myślę, że z cztery, cztery i pół kilo. Wraca do wody.
Ja dzisiaj robię lody o tym patyczkiem. Oto mój lód, którego sama z patyczku zrobiłam. To nie jest taka mała rybka.
To jest lin.
Nie.
Nie, ale już nie podnoś za bardzo go. Bo wyrwiesz przynętę z pyska. Proszę. To do góry. Dobra, już jest w podbieraku. I teraz otwórz kabłąk, otwórz troszeczkę. Żebyśmy nie połamali wędki. No. Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze troszeczkę otwórz na chwilę. Dobra, zamknij teraz. Idziemy na matę. Uśmiechnij się. Taki śliczny lin.
Siódma moja złowiona ryba.
Dokładnie, siódma rybka Kingi. Wypuszczamy do wody. Pięknie. Przyszedł czas na podsumowanie dzisiejszego łowienia.
Dzisiaj złowiłam karpia, jesiotra, lina i płotkę.
Dokładnie, możemy się czuć bardzo zadowoleni z dzisiejszego dnia. Tak? Jesteśmy zadowoleni?
Tak,
No i super. A Was zapraszamy na kolejne produkcje. Trzymajcie się. Cześć. Pyk. Super.
ale dużo punktów, co nie, tatusiu?
Ale jak profesjonalnie ją holowałaś tą rybę. Ja sam bym lepiej jej nie scholował. Naprawdę, mistrzostwo świata. Piękny hol był. I to tak dużej ryby. Naprawdę. Brawo.
Ja, ja nie wiedziałam, że bez twojej pomocy dałam radę.